Mój debiut w Będzie Głośno wspominam świetnie. Wspominam jako bardzo ważne wydarzenie w moim całym życiu, ponieważ od tego dnia, kiedy ukazała się moja autorska płyta dzięki wygranej w tym konkursie, bardzo wiele się zmieniło. A po pierwsze, no dzięki konkursowi miałam odwagę stanąć na scenie jako Marta Zalewska, a nie muzyk towarzyszący komuś innemu. Zgłosiłam się do konkursu Czwórki dlatego, że, może właśnie dlatego, że będąc w środowisku muzycznym od zawsze, obserwowałam różne zjawiska, które nie do końca mi się podobały, a Czwórka wydała mi się instytucją, która szuka prawdy, nie szuka mody i może mam jakieś szanse z moim przekazem, który starał się zawsze nie kłaniać chwilowym trendom, tylko płynął prosto z serca i żadne inne uwarunkowania nie miały zdecydować o tym, czy moja muzyka jest dobra, czy nie. Wygrana w konkursie i wydanie mojej autorskiej płyty nie tylko spowodowało, że zaczęłam grać autorskie koncerty, o czym zawsze bardzo marzyłam, ale również nawiązałam wiele ciekawych współpracy i brałam udział w projektach, w których byłam kompozytorką i aranżerką, producentką muzyczną, pisałam muzykę do teatru, do filmu i uważam, że wszystkie te rzeczy miały związek z tym, że stanęłam na scenie jako Marta Zalewska i no jest to według mnie nierozerwalnie powiązane z debiutancką płytą, którą wydałam dzięki Czwórce. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do zgłaszania się do tego konkursu, bo jak widać już od pięciu lat Czwórka wybiera młodych, oryginalnych twórców z bardzo różnych estetyk i nie ma tu żadnych ograniczeń, co moim zdaniem nie zdarza się zbyt często w dzisiejszych konkursach muzycznych. Szukają tutaj prawdy i zapraszam Was, żebyście pokazali tę prawdę, bo na pewno zostaniecie wysłuchani, a może wybrani jako zwycięzcy. Bardzo cieszę się, że moja piosenka znalazła się na winylu The Best of Będzie Głośno. Zwłaszcza, że jeśli chodzi moje, o moje autorskie utwory, to jest to mój winylowy debiut. A ja jako fanka płyt winylowych oczywiście bardzo czekałam na ten moment, kiedy i mój utwór na winylowej płycie się znajdzie. Mam nadzieję, że to jest tylko początek moich winylowych przygód. Ludzie zastanawiają się, co takiego super magicznego jest w płytach winylowych. Oprócz oczywiście tego, że żyjemy w czasach, w których muzyki słucha się bezprzedmiotowo, słuchamy ich na serwisach streamingowych, nie mamy te, przeważnie nie mamy tej namacalnej, według mnie, przyjemności posiadania przedmiotu, jakim jest płyta.
A co dopiero taka duża płyta, <laughs> która jeszcze potęguje to, to fajne wrażenie, że można artystę niejako zabrać ze sobą do domu po koncercie. No ale oczywiście płyta winylowa po prostu inaczej brzmi i no nie będę się tutaj rozwodzić nad y, szczegółami, y, na czym to polega, <laughs> że ona inaczej brzmi, ale fajnie jest mieć też w dyskografii y, album wydany na C D i na płycie winylowej, chociażby dlatego, żeby porównać y, te brzmienia. No a ja też jestem fanką historii muzyki, <laughs> więc no, najwspanialsze płyty dwudziestego wieku ukazywały się na właśnie winylowych płytach, więc ta symbolika dla mnie zawsze będzie cenna i cieszę się, że tym razem i moja piosenka jest na takiej winylowej płycie. Wychowałam się w domu, w którym płyty winylowe walały się tu i ówdzie, podobnie jak płyty C D, kasety V H S, taśmy magnetofonowe i wiele różnych innych dziwnych nośników z zupełnie innych czasów. Więc no, płyty winylowe miałam w rękach od dziecka. Niemniej pamiętam pierwszy album winylowy, który kupiłam sobie sama za całe piętnaście złotych w antykwariacie przy Świętokrzyskiej w Warszawie, bardzo fajny sklep. I to była płyta Nasza Basia Kochana zespołu Jerzego Filara. Wspaniały, wspaniały album. Bardzo polecam, pewnie niewielu z Was może kojarzyć. Zupełnie inna muzyka niż ta, którą gram, ale trzeba poszerzać horyzonty, więc polecam.